GoToWicky Orkiestra to zespół składający się z muzyków znakomitych, związanych z ziemią siedlecką. Oprócz perkusji, gitary rytmicznej, gitary basowej, będą Państwo mogli usłyszeć na koncercie sekcję dętą, szeroki chór. Mam nadzieję, że uda mi się zebrać sekcję smyczkową.
To są nasze najlepsze dni, zaskakuję sam siebie i pod tym względem już nie wiem nic. Ciągle mało jest jeszcze mi, moje życie trwa jak film. Imprezuję jak Charlie Sheen, Kinia pęka jak Halloween. I nagoni kolejny drin, wiesz dokładnie o co chodzi nam, bo ty też nocami odbijam się od ścian.
Myślą przewodnią naszego wspólnego muzykowania jest chęć wypełnienia w Siedlcach niszy, jaką jest nisza związana z muzyką popową. Muzycy wywodzący się z różnych gatunków rocka, jazzu, R&B będą mieli okazję połączyć swoje siły, grając muzykę popularną, pop. Na koncercie zagramy utwory takich wykonawców jak
Wonky One,
Mrozu,
Maroon 5,
Jamiroquai, GoToWicky Orkiestra, 4 grudnia, Sala Widowiskowa Podlasie. Zapraszamy na koncert.
Zapraszamy na koncert.
And see how you can this time. Peaceful lies and verbal decimation. So sad, but baby, keep on trying. Got no chance of fancy aspiration. But I've still got a losing streak. I don't need praise or instant admiration. It takes more than you to make me weak.